W tym poradniku dowiesz się, jak stworzyć stronę internetową z elektroniczną wizytówką w cPanelu. Żeby stworzyć stronę z funkcją elektronicznej wizytówki, potrzebne Ci będzie konto hostingowe połączone z oprogramowaniem cPanel. cPanel to popularny na całym świecie panel zarządzania hostingiem, który znajdziesz również na serwerach wirtualnych z oferty mserwis.pl. Umożliwia on m.in. publikowanie stron internetowych, zarządzanie domenami, organizowanie plików internetowych czy tworzenie kont e-mail. W celu rozpoczęcia tworzenia witryny przejdź na stronę mserwis.pl i zaloguj się do swojego konta cPanel. Z zakładki Domeny wybierz Wydawca witryny. Zdefiniuj, na której domenie ma zostać utworzona strona internetowa i wybierz szablon z elektroniczną wizytówką. Szablony z tą funkcją różnią się od siebie domyślną grafiką w tle, którą w dalszym etapie będziesz mógł edytować. W trzecim etapie będziesz mógł skonfigurować swoją stronę. Znajdziesz tutaj pola z opcjami takimi jak tekst przed imieniem, imię i nazwisko, podtytuł, np. wykonywany zawód, numer telefonu i faksu, adres e-mail, który będzie widoczny w momencie pobrania wizytówki, adres zamieszkania, adresy do social mediów, ustawienia kolorów, czcionki przycisku, otoczki przycisków social mediów, tła i tekstu z lewej części wizytówki. Zmiana obrazka w tle. Jeżeli chcesz go zmienić, w tym miejscu musisz podać skopiowany adres URL z wybraną grafiką. Tekst przycisku oraz miejsce na wklejenie linku do ścieżki docelowej. Miejsce do wklejenia adresu URL ze zdjęciem profilowym. Oryginalny wymiar fotografii wynosi 280 na 585 pikseli. Jeżeli wprowadzisz zbyt dużą ilość tekstu, zdjęcie zostanie rozciągnięte. Pole do wpisania biografii oraz miejsce na identyfikator śledzenia Google Analytics. Identyfikator znajdziesz po zalogowaniu się do Google Analytics w zakładce Administracja – Informacje o śledzeniu. Po wprowadzeniu wszystkich danych kliknij w Opublikuj. Zostaniesz przeniesiony do etapu czwartego i zobaczysz tekst o pozytywnie opublikowanej stronie. Od tego momentu pod adresem Twojej domeny będzie widoczna zaprojektowana strona. Wprowadzone dane będziesz mógł swobodnie zmieniać, cofając się do etapu trzeciego. Gratulacje! Właśnie dowiedziałeś się, jak stworzyć stronę internetową z elektroniczną wizytówką.